Na skutek biedy muszę się niestety trochę poprostytuować. Opowiem wam piękną historię. Otóż okazuje się, że Patreon ma polską wersję. Ta polska wersja nazywa się Patronite. I ja tam jestem i obiecuję niestworzone rzeczy. To są moje progi. Czasami tych obietnic dotrzymuję. Moje patrony widzą wszystkie posty, a nie tylko te darmowe. Moje patrony dostają bonusy. No a że bonusów ostatnio przybyło, to przybliżę je pokrótce. Patrony za trzy zeta dostają dostęp do części filmów niepublicznych. Do tego. No jest parę filmów. Patrony za pięć zeta dostają dostęp do pozostałych filmów niepublicznych. To są kolejne działy. Patrony za dziewięć albo dziesięć zeta dostają dodatkowo dostęp do dwóch arkuszy maturalnych. Zrobionych tak, jakbym chciał je mieć, gdybym miał się tego uczyć. Treść, rozwiązanie pisane, link do filmu i jeszcze konfrontacja z kluczem. Patrony dwadzieścia plus dostają dodatkowo dostęp do filmów z fizyki jądrowej bardzo ładnie poukładanych i nowy super bonus. To są szablony kursu, który prowadzę. Tu są filmy z playlist poukładane w sensownej kolejności plus zadania, które robimy na kursach. Dzieci po tych kursach raczej dobrze zdają, więc można przypuszczać, że to działa. No to jest spis treści, tak to wygląda. Możemy się przerzucić do molów. To jest publiczne, to chyba mniej. Te zadania robię na kursie, więc nie ma filmu, ale jest odpowiedź. Patrony dwadzieścia plus dostają też serię. No na przykład. Wrzucam treść, wrzucam pisane rozwiązanie, wrzucam link, jak komuś pisane rozwiązanie nie wystarcza. Część z tych filmów jest publiczna, większość nie. A patrony pięćdziesiąt plus, czyli ludzie zamożni, dostają dodatkowo plik, w którym jest link do wszystkich arkuszy maturalnych, które udało mi się zebrać. Mam trochę z O K E Poznań, coś tam z O K E Kraków, trochę czerwcowych. Jest z czym pracować. Do tego dostałem takie coś, co to jest? Aha, zadanie z niepewnościami, zebrane w miarę ładnie. Z tym, że to zadanie nagrywałem kiedyś bardzo dawno temu. Nie ma postprodukcji. Merytorycznie ok, jakościowo ee.
Dostają dostęp do folderu kurs szablon, a w nim to, co robię na kursie. Dwa z tych plików są kompletne, ten i ten. Chociaż dynamika chyba też. Anyway, zebrałem w nich to, co na playlistach, tylko w sensownej kolejności. Uzupełniłem o dodatkowe zadania, które trzeba by ogarnąć, żeby móc iść spokojnie na maturę. Wygląda to jakoś o tak. Myślę, że do matury jeszcze coś tam dorzucę. O, tu już widać, jakieś dzieci się uczą. Fuck shit, Rodo. Jak można się nazywać Shuirat Ketif? Chyba od tyłu trzeba to czytać. No, no i w sumie to tyle. Zachęcam do wyciągania mnie z biedy. Albo nie, to nie tyle. Jeszcze jedno. W niektórych progach obiecuję czas. To jest jedna z tych obietnic, z których się nie wywiązuję, jak na polityka przystało. W okresie przedmaturalnym nie mam, kurwa, czasu. Aha, jeszcze jedno, bo ja gdzieś tutaj obiecuję jakąś grupę nerdowską czy coś takiego, to zdechło. Ale zamiast tego jest czat na Discordzie. Jest z nami Rychu Peja i inne osobistości.